Łukowska Rada Miasta przyjęła uchwałę aktualizującą zasady korzystania ze strefy płatnego parkowania. Co się zmieni i od kiedy zaczną obowiązywać nowe zasady? O to zapytaliśmy burmistrza Piotra Płudowskiego.
Na ostatniej sesji Rady Miasta przedłożyłem Wysokiej Radzie projekt uchwały, który zmienia istniejącą uchwałę dotyczącą strefy płatnego parkowania i te zmiany to jest wyjście naprzeciw oczekiwaniom mieszkańców naszego miasta. Już 1 kwietnia tego roku obsługa strefy, opłata za korzystanie z tej strefy będzie w pełni automatyczna przy użyciu parkomatów. Również uważnie wsłuchując się w sugestie użytkowników tej strefy, zdecydowaliśmy się, aby umożliwić zapłacenie za krótszy czas, aniżeli ta dotychczasowa podstawowa jednostka jedna godzina. Teraz będzie można uiścić opłatę w wysokości 1 złotówki za pół godziny parkowania. Już od 1 kwietnia tego roku użytkownicy strefy będą mogli również zapłacić za parkowanie przy użyciu dwóch aplikacji mobilnych, to jest Pango oraz Mobilet. Kolejna zmiana, która dotyczyć będzie mieszkańców strefy. Dotychczas mieli oni możliwość wykupienia abonamentu miesięcznego i musieli tą czynność powtarzać 12 razy w ciągu roku. Kwota za tą usługę nie zmienia się, to jest 10 zł, natomiast mieszkańcy tej strefy mogą wykupić taki abonament na czas kwartału, a nawet dłuższy czas, półroczny, na okres 6 miesięcy, bez konieczności w międzyczasie pojawiania się w urzędzie i uiszczania tej opłaty 10 zł. Te zmiany nie powodują zwiększenia cen za korzystanie ze strefy parkowania. Ta cena pozostała bez zmian od 2012 roku. Również dotychczas osoby niepełnosprawne będą nadal parkować w miejscach wyznaczonych bez wnoszenia opłaty. To również dotyczy motocyklistów, tak jak dotychczas nie płacili, nie będą płacić za korzystanie z tej strefy. Od 1 kwietnia opłaty nie będą musieli również ponosić użytkownicy pojazdów z napędem elektrycznym oraz napędem hybrydowym, dla których wyróżnikiem jest zielona tablica rejestracyjna. Jeszcze jedna zmiana, którą zaproponowałem Państwu radnym i ona się spotkała z akceptacją, a ona dotyczy miejsc na wyłączność. Dotychczas mieszkańcy mogli sobie, użytkownicy strefy mogli sobie takie miejsce na wyłączność zarezerwować za wysoką kwotę 2400 zł. Nie było takich osób, które by chciały dla siebie na wyłączność przed swoją firmą, przed swoim sklepem wynająć. Ta opłata została obniżona do kwoty 2000 za rok. Pozostałe opłaty pozostały bez zmian.
Jeszcze jedna bardzo ważna zmiana dotycząca opłaty specjalnej. Tutaj zaproponowałem również taką zmianę, aby jeżeli osoba rzeczywiście z jakichś powodów nie uiści tej opłaty za parkowanie i zostanie na nią nałożona opłata specjalna w wysokości 50 zł, to jeżeli zechce tą zaległość uregulować w terminie do 7 dni od momentu naliczenia tej opłaty specjalnej, to ulega ona obniżeniu do poziomu 30 zł, czyli jest obniżona o 40%. Wszystkie zaproponowane przeze mnie zmiany, a zaakceptowane przez Wysoką Radę, wchodzą w życie 1 kwietnia i nie jest to żart prima aprilisowi. Od 1 kwietnia zmiany w strefie płatnego parkowania w Łukowie.
Przypomnijmy, że jedną z najważniejszych zmian jest wprowadzenie nowej stawki za parkowanie. Od 1 kwietnia będzie można wykupić półgodzinny postój jedynie za złotówkę.